Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie na moim kanale. Witajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie składać Ogara 200. I teraz pewnie co niektórzy sobie pomyślą, kurwa, silnika jeszcze nie poskładał, a on już się bierze za składanie ramy. To znaczy, zaczniemy dzisiaj po prostu składać tą ramę. Będziemy tam składali to, co mam, to, co pomalowałem sobie poskładamy, ponieważ nie mamy jeszcze złożonego silnika. A niektórzy teraz z was sobie mogą pomyśleć, kurwa mać, no jeszcze silnika nie złożył, a on już się bierze za składanie ramy. I co, no dzisiaj sobie rano wstałem i sobie stwierdziłem, kurde, poskładamy dzisiaj sobie ramę. Silnikiem jeszcze się zajmiemy, a dzisiaj, tak jak powiedziałem, zajmiemy się tą ramą, poskładamy to, co się da, to, co mamy. A tak na dobrą sprawę to wam powiem, że nawet jeszcze kół nie mamy gotowych, i nie mamy tego silnika i w ogóle brakuje jeszcze też kierownicy, bo kierownicę muszę sobie kupić inną, bo już tam sobie coś zaplanowałem po prostu, że jakąś tam chcę. Nie będzie oryginalna, no i ogólnie <laughs> jeszcze brakuje, no trochę części, no na pewno bym go dzisiaj nie złożył całego, nawet jakbym miał silnik. Ale no coś tam już będzie zawsze sobie do przodu i ja będę zadowolony, bo coś sobie złożę, wy zadowoleni, bo będzie odcineczek i w sumie myślę, że ogólnie będzie pięknie, fajnie, kolorowo, zajebiście, czyli tak jak jest zawsze u mnie, inaczej być po prostu nie może. No i tak na dobrą sprawę teraz dopiero mi się przypomniało, że siedzenie muszę dać do obszycia, bo wpadłem na pomysł, żeby je obszyć, ale sam tego nie zrobię, bo nie potrafię i się z tym nie będę męczył, chociaż w sumie bym mógł. Ale obszycie nie kosztuje 1000 zł, żebym ja się z tym kaleczył tutaj i na pewno nie wyjdzie taki efekt, jakbym chciał, niż tak jak ktoś mi to zrobi profesjonalnie, tak jak należy i w sumie to siedzenie to trzeba było dać już dawno do obszycia, bo teraz pewno będzie kolejka, ale no kurde, nie ma co się załamywać, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, bądźmy dobrej myśli, mam nadzieję, że jakoś to tak wszystko się ładnie zgra i złoży, że do końca roku tego Ogara 200 złożymy, no bo już się trochę z nim, że tak brzydko powiem, pierdolimy. Myślałem, że to wszystko pójdzie szybciej, ale wiecie, raz czas jest, raz go nie ma. Amfa Fatima, czas był i czasu nie ma. No i oczywiście na początku wam jeszcze tylko przypominam, że na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik, także strzelajcie łapki w górę, strzelajcie subskrypcje, komentujcie, może macie jakieś rady, porady, wskazówki, a może coś w filmach robi źle, a może coś wam się nie podoba, a może byście chcieli czegoś oglądać więcej, to wszystko piszecie w komentarzach, no bo po to w końcu są te komentarze, a jeżeli wbijemy 3000 subskrypcji do końca 2000, no, który mamy? 22? No to będzie jakaś tam dodatkowa nagroda. Wam powiem tak, już tam po głowie mi chodzi, jaka to będzie dodatkowa nagroda, jak wbijemy 3000 subskrypcji, ale jeszcze za dużo nie mogę zdradzać, powiem wam tylko tyle, że to będzie miał prawdopodobnie dwa kółka. Ale czy to wypali, czy to nie wypali, dobrze by było to już teraz wam pokazać, co będzie za nagroda, bo była lepsza motywacja. Ale kurde, no jeszcze tego nie do końca jestem pewien, czy to będzie to. Także co, nie ma co tutaj za dużo gadać, bierzemy się za robotę. Dobra, no troszeczkę jest tutaj u mnie syf pierdolnik, że tak powiem, ale musicie mi to wybaczyć. Na środek dajemy sobie tutaj jakąś płachtę, by było na czym składać, żeby nie rysować tego po betonie, bo szkoda. Nowego lakieru pięknego, no bo kto tak ładnie pomalował, oczywiście wiadomo, że ja. Nie, muszę sobie tu inną tą płachtę zorganizować, przełożymy. O, takie coś musimy sobie zastosować, bo jest to troszeczkę większe. Tu nam się miejsce przyda.
Na składanie, żeby to się nie rysowało, tak jak mówiłem. No i cyk, nasza rama. Co do ramy potrzebujemy? Na pewno miseczki do łożysk, do widełek. Ciekawe, czy miseczki te od łożysk się znajdą. Chyba się znajdą. Tutaj mamy od łożysk, od wianków, od wianek, wianecz. No wiecie, o co mi chodzi. O to dokładnie mi chodzi. Chyba wszystko. Dobra, trzeba to wyczyścić. Wyczyszczę to sobie oczywiście na szczotce i zaraz spróbujemy to wmontować. Tak, miseczki umyte, ale zaczyna się od czego? Oczywiście od problemów. Te trzy tutaj mamy eleganckie miseczki, nakrętki, tutaj wszystko jest bajka, ale ta jedna miseczka, zobaczcie, jest pęknięta, też czego wcześniej nie zauważyłem, szkoda, bo bym sobie ogarnął inną, ale gdzieś powinienem mieć chyba z Ogara 205, powinno być to samo, zaraz sobie poszukam w klamotach. O, i miseczka znalazła się z komara, chyba to jest z komara nawet, jo, ej, to z komara nawet jest. To samo tutaj pasuje, średnica jest ta sama, wysokość też, tutaj wszystko się widzę zgadza. Także powinno to być to, więc ogarnę sobie jeszcze tą i możemy montować chyba przód. Tylko jeszcze trzeba jakieś wianki poszukać. Dobra, zobaczmy, czy gdzieś tutaj się znajdą wianki z tego motocykla. A, tu jeszcze jest ta podkładka ważna, trzeba będzie ją też za chwilę wyczyścić. A, wianki, wianki. Czy tu się znajdą wianki? O, nie ma, dobra, ale gdzieś powinienem mieć też z jakiegoś tam gdzieś zapasu, jakieś używane sobie zaraz gdzieś poszukamy, tylko wyczyszczę tą też podkładkę. Podkładeczka wyczyszczona, szkoda, że tu nie ma tego noska całego, jest urwany, ale może zablokuję, no teoretycznie dobrze jakby był, a praktycznie to tam jakiś konieczny to on według mnie nie jest. O, wianki gdzieś tutaj jakieś stare mam. Coś się na pewno nada. Troszeczkę je wyczyścimy, umyjemy w ropie, przesmarujemy i powinny być dobre. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle pasują. Pasują idealnie. I widzicie, ja też jestem zdania, że kurczę, no nie ma sensu wywalać na przykład takich starych rzeczy, które jak widać, no mogą nam jeszcze tutaj troszeczkę posłużyć. Mógłbym je wywalić na złom, jak robiłem tam komara czy Ogara 205 i teraz musiał kupić nowe. No nie byłyby drogie, ale to już by były dodatkowe koszty. Dobra, umyję je tylko. Dobra, łożysko ja sobie wyczyściłem, więc możemy teraz wmontować nasze miseczki. Łożysko od razu wam mówię, że ja je czyszczę w ropie, także nic im się nie powinno stać. Wiadomo, najgorzej jakbym je czyścił wodą czy jakąś benzyną, też teoretycznie nic złego. Ale myślę, że lepiej w ropie, no bo co, no bo ropa to olej, a tam potrzebujemy, żeby było, kurde, ślizgo się wszystko ślizgało, a nie tam chodziło wszystko na sucho.
Tu też najlepiej by było wbić to przez drewienko, ale zobaczcie, jak to ładnie lekko weszło, w ogóle nie użyłem siły. Więc kurczę, nie ma co tutaj chyba... O, tu to w ogóle weszło aż za lekko. Teraz pytanie, czy nic się tu nie stanie. Ale chyba nie. Nie, bo dociągnie to. Dociągniemy to później. A bierzemy nasze widełki, odklejamy taśmę magiczną. Cyk, gwint tutaj nawet mamy. Ciekawe, czy to nie będzie ta farba nam przeszkadzała w jakimś skręcaniu czy coś. O, ciach, dajemy tutaj nasz wianek. Elegancko, smarujemy go. Tego smaru nie będę tu żałował. Ło, ale nakurwiłem smaru. Rurę sobie też przesmarujemy tam. Nie wiem, czy to coś da, podejrzewam, że nie, że tylko syf się będzie zbierał. Ale dobra. Troszkę tego smaru tutaj można dać, chyba nie zaszkodzi. I ciach. Dobra. Teraz wianeczek dajemy do góry. O, i tego do góry też tutaj trzeba troszeczkę smaru dać. Tu nawet możemy, o, tak ładnie na gwint. Będzie nam się ładnie tu później nakręcało. Teraz co tutaj musimy dać? Nakręteczka. No nie, nawet gwintu tu nie ma, nie, jest gwint, dobra. Nakręteczka, ciach. Jeszcze dokręcamy. Luzu nie ma na razie, ale wiecie, za chwilę może się tu zrobić luz. O, ale teraz wszystko elegancko chodzi. Szkoda, że ogranicznika tu nie ma. No trudno, ogranicznik by był, to by nie waliło o ramę. Tak będziemy walić o ramę. To znaczy, nie będziemy walić o ramę, bo będziemy walić o zbiornik, o uszczelkę. No ale wiecie, tu taki ogranicznik powinien być pod ramą, pod główką. No niestety. Teraz tutaj musimy dać półkę naszą. Zrobić takie coś. Kurwa. Wkładamy ten przód, a przecież tulejki trzeba jeszcze do tego amortyzatora włożyć i wymienić. Ja. Dobra, rozbieramy. No, jednak nie rozbieramy, bo kurde nie mam tych tulejek. A no teraz wieczorem nigdzie ich nie kupię, więc na razie to sobie złożymy. Tak jak to miało być. A po prostu jak będę miał te tulejki, no to je zamontujemy, a na razie będzie tak, żeby nam się po prostu ta dupa tutaj trzymała jak należy, bo chciałbym troszeczkę tył tu zmontować. Czyli tak na dobrą sprawę jedynie co to możemy dzisiaj założyć jeszcze wahacz i tylny błotnik. Tu w ogóle trzeba jeszcze zrobić gwint. Te śruby tutaj od amortyzatora, one są takie długie, bo ja tu je przyspawałem. To znaczy, no kolega mi je przyspawał i stwierdziłem, żeby lepiej je było zrobić dłuższe, ja sobie później przytnę, niż kurde miałyby być za krótkie. W ogóle to ciekawy jestem, jak ten wahacz tu będzie nam pasował w miarę. No tu te tulejki pomalowane, ale Kurde, no to co ja to miałem to wyciągać, wybijać, kombinować mi się z tym Te tulejki są w dobrym stanie według mnie, no profesjonalnie, no to bym musiał je wyjąć, ale to nie jest profesjonalne, to jest taniocha, a nie kurde profesjonalne jakieś remonty. Dobra, poszukam jeszcze sobie śrubę od tego. Naszą ośkę mamy wyczyszczoną, wylizaną elegancko. Tutaj teraz w ogóle coś w tym pierdolniku znaleźć, te podkładki by się przydało. Te dwie są takie same, więc te dwie daję sobie tutaj, no. Podkładeczki mamy eleganckie wyczyszczone i teoretycznie moglibyśmy tutaj wjeżdżać naszą ośką, ale zobaczymy, jak ona tu będzie w ogóle. Aha. Bez problemu widzę przechodzi, ale oczywiście ją przed montażem przesmarujemy, żeby później nam się tam nie zapiekło w razie co. No i widzę, że też tu większość smaru zostaje tu. Krętkę i to lekko nabić, no bo innej opcji tu nie ma. Ciach. Dobra. Dokręcony mamy, no. O, jest elegancko. Wahacz nie ma luzu na boki. Dobra, no teraz możemy założyć nasz tylny błotnik. Ogólnie jak tak patrzę, to nawet tu kurde nie masz zacieków za dużo, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, że tu jest praktycznie bez zacieków. Kurde mać. Pytanie, czy tu jeszcze czasem bagażnika nie będę przykręcać do tego. Coś mi się tak wydaje, bardzo. No i dobra, oczywiście przy moim szczęściu wyszło na co? Wyszło na to, że niepotrzebnie to dokręcałem, ponieważ bagażnik jest tu jeszcze mocowany na ten błotnik. To znaczy ja tak myślę i tak go chcę zamontować, że na te same dziury, kurde, ale nie wiem, czy to będzie poprawnie, czy niepoprawnie, no ja myślę, że tak. Dobra, no to jeszcze tak na koniec odcineczka, bo nie ukrywam, że będziemy już powoli kończyć. Przyłapiemy jeszcze te dwie od tego błotnika. No i takie to kurde są remonty z tymi sprzętami, nie? Że się tu siedzi po parę godzin, a efektu nie widać. Może tylko tak akurat najgorzej ruszyć, bo tak w sumie nie jestem też może do końca przygotowany, bo tak wam powiedziałem, rano se wstałem i mówię, a poskładamy dzisiaj coś. Pamiętałem o tych chociażby tulejkach, o gumach na lagi, ale kurde, nie wiem czemu tego nie ma. No nie kupiłem, a teraz zapomniałem o tym. Znaczy no, mówię, że pamiętałem, a teraz mówię, że zapomniałem. Nie, tak naprawdę to ogólnie miałem w głowie to, że trzeba to kupić, ale nie przemyślałem, że będę to tak szybko składał, w sensie, że już.
No i moi drodzy, będziemy kończyć na dzisiaj już odcineczek. Za dużo nie złożyliśmy. Szkoda, że nie złożyliśmy więcej, ale no nie zawsze wszystko idzie po myśli, a w moim przypadku to raczej rzadko kiedy idzie w ogóle coś po myśli, raczej kurde są zazwyczaj jakieś komplikacje, nie raczej zazwyczaj, tylko po prostu zazwyczaj to są jakieś komplikacje, no dzisiaj jakieś tam były, nie jakieś spore, ale jednak to jakieś były komplikacje. Kończymy z tego powodu, że już jest u mnie północ i mi się po prostu nie chce tu już kurde najzwyczajniej w świecie dzisiaj działać, spać się chce. Tutaj jeszcze trzeba to poucinać, poskracać, pokombinować, te tulejki do przodu załatwić, amortyzatory wyczyścić, tylne, przednie, jeszcze troszeczkę jest co <laughs> robić zresztą, no dopiero mamy założony błotnik i przód, a tak na dobrą sprawę to nasz przedni widelec i tak jeszcze musimy wyjąć, żeby wmontować te tulejki. No ta kierownica może mi dojdzie niedługo. No i tyle, no i co tu więcej wam będę gadał, no widzieliście co zrobiłem. Walczyłem tu ze 4 godziny na pewno, no ale to wiecie, to śrubkę, to tamto, a tu telefon, a tu to i tak. I tak to się wszystko buja. Jeżeli wam się spodobało, strzelcie łapkę w górę, strzelcie oczywiście subskrypcję, bo na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik, a jeżeli wbijemy 3000 subskrypcji do końca 2022, to będą jakieś dodatkowe nagrody, a raczej myślę, że to będzie jedna dodatkowa, dosyć spora nagroda, ale zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Także na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się i do następnego, cześć!